Przez tysiące lat niezliczone pokolenia ludzi podnosiły oczy ku niebu, szukając nadziei, pociechy i zbawienia. W głębi jaskiń, pod dachami gotyckich katedr, w odosobnieniu pustelni i w codziennym zgiełku miast, modlitwa nieustannie unosiła się ku Bogu. Ale pośród wszystkich modlitw, pieśni i błagań, jedna wyróżnia się szczególnie, bo drży przed nią samo piekło. Jest to Różaniec Święty, modlitwa, która choć tak prosta, tak pokorna, zawiera w sobie duchową moc zdolną rozświetlić najciemniejsze zakamarki duszy i zburzyć mury grzechu. I to właśnie ta modlitwa, choć z pozoru jedynie ciągiem powtórzeń, jest niczym duchowa broń, którą Maryja, Królowa Nieba, przekazała swoim dzieciom w walce o wieczne życie. Wielu pyta, dlaczego właśnie różaniec? Dlaczego ta konkretna modlitwa, złożona z paciorków, zdrowaś Mary Joe i rozważań tajemnic, wzbudza taką trwogę wśród demonów? Odpowiedź sięga aż do początków czasu. W Księdze Rodzaju Bóg zapowiada, że pewna niewiasta zetrze głowę węża, symbolu szatana. Ta niewiasta to Maryja. I za każdym razem, gdy ktoś odmawia różaniec, wchodzi z nią w duchowe przymierze, w którym każde zdrowaś jest jak uderzenie, jak duchowa kula wymierzona prosto w serce ciemności. To nie jest poetycka metafora. To duchowa rzeczywistość, potwierdzona świadectwami świętych, egzorcyzmami i niecudami. Święty Ojciec Pio nosił różaniec zawsze przy sobie, modląc się nim ponad 30 razy dziennie. Mówił, że to jego broń, bo wiedział, że różaniec chroni, uzdrawia i prowadzi duszę ku niebu. Święty Jan Paweł II, papież różańca, powtarzał, że to jego ulubiona modlitwa, bo prowadzi nas przez całe życie Jezusa z czułością matczynych oczu Maryi. A święty Ludwik Maria Grignion de Montfort nie miał wątpliwości, że jest to najpewniejsza droga do zbawienia. To nie są pobożne przesady. To doświadczenia świętych, którzy stali się wojownikami światłości dzięki codziennej modlitwie różańcowej. Kiedy trzymasz różaniec, nie jesteś sam. Twoje palce przesuwają się po paciorkach, ale w tym samym czasie twoje serce wchodzi w rytm nieba. Maryja staje obok ciebie, walcząc razem z tobą. A kiedy Matka Boża walczy, piekło drży. Ojciec Gabriele Amorth, główny egzorcysta Watykanu, relacjonował, że demony reagują gwałtownie na różaniec. W jednym z egzorcyzmów demon wyznał z przerażeniem: każde zdrowaś Mary Joe to jak ognisty cios w moją głowę. Dlaczego? Bo każde słowo tej modlitwy niesie w sobie obecność Maryi, a z nią obecność Boga. Różaniec nie jest tylko dla starszych ludzi w kościele. Nie jest zarezerwowany dla zakonników i zakonnic. To modlitwa dla każdego, dla matki, która modli się o swoje dzieci. Dla młodego człowieka, który szuka sensu. Dla tych, którzy walczą z nałogiem, depresją, samotnością. To modlitwa dla ciebie, teraz. Każda dziesiątka różańca to duchowy krok bliżej do pokoju. Każda tajemnica to lekcja życia Jezusa, narodziny, cierpienie, śmierć i zmartwychwstanie.
Przeżywane wspólnie z Maryją, która zna ból i nadzieję każdego serca. W czasach zamętu, gdy świat traci poczucie kierunku, różaniec przywraca porządek. W chwilach, gdy lęk narasta, każde Ave Maria przynosi ukojenie. Maryja w każdym swoim objawieniu w Fatimie, Lourdes, Medjugorje powtarza z matczynym błaganiem: odmawiajcie różaniec codziennie. Bo ona wie, że ten duchowy łańcuch nie zniewala, ale wyzwala. On nie krępuje, lecz łączy serce człowieka z sercem Boga. Jeśli nigdy nie trzymałeś różańca w ręku, dziś jest dzień, by zacząć. Jeśli kiedyś modliłeś się, ale porzuciłeś, dziś jest dzień powrotu. Nie potrzebujesz idealnych warunków. Nie musisz być doskonały. Musisz po prostu zacząć. Maryja czeka. I kiedy wejdziesz z nią na tę drogę, zobaczysz, że ta modlitwa nie tylko przemienia dzień, ona przemienia wieczność.